Witam, witam, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych tutaj na tym live'ie. Dzisiaj wam pokażę, jak wykonać zadania u babci, u dziadka, u różnych tam na farmach, tak? Okej, dobra, to ja sobie piszę już farmy. Okej. Okej, i na przykład idziemy tutaj, zadanie wykonujemy na przykład tutaj u babci, tak? Tutaj będziemy mieli zadanie z paprotką. To piszemy farmy. Szukamy krótkiej, nie, krótkiej paprotki, tak? O, i jesteśmy na miejscu, tak? Okej, i jak jesteśmy już tu na miejscu, skądś już teraz wodę. A więc tak, wpisujemy tak, sklep. I szukamy tutaj dekoracje. Okej. Mamy już te dekoracje. I szukamy wody. Musimy, następna strona i tu mamy wodę. Klikamy i tu potwierdź. I ją kupiliśmy. Mamy ją tutaj, tak? I jak tą wodę już mamy, podchodzimy tutaj do tego, gdy wybraliśmy u tej babci te zadanie i tutaj po prostu klikamy. I tutaj po prostu klikamy. I to trzeba 5 razy podlać, tak? Czas na jedne podlanie to jest 20 minut. Pierwsze od razu podlewamy. Później kolejne, drugie na przykład, trzeba odczekać 20 minut. Później kolejne trzecie też trzeba czekać 20 minut i aż tak trzeba podlać 5 razy. Może się czas wydłużyć tam może z pół godziny, ale tam jest napisane, że co 20 minut, ale tak do 30 minut, tak? Okej. A więc tutaj jak już to wszystko wykonaliśmy, te 5 podlewań, obojętnie, którą weźmiemy, motykę swoją czy kosę, tutaj widzicie, mamy takie coś wyschnięte i to po prostu musimy ze 100 sztuk zebrać. I tak, tutaj mam jedno, no to raz. I tutaj chodzimy po całej mapie i szukamy, i szukamy tego, i szukamy. Tu mamy kolejne, tak? I kolejne, tak? No to 3. No i tak po całej mapie szukamy takich wyschniętych paprotek. I po prostu aż 100 sztuk, tak? I na przykład, gdy to wszystko zbierzemy, to później wracamy do babci. I wracamy do babci, gdy już 100 sztuk mamy, to wracamy.
Okej. I jak już 100 sztuk zebraliśmy i wykonaliśmy jeszcze przed tym tych 5 podlewań co 20 minut. Tu podchodzimy, jak zebraliśmy te paprotki suche, klikamy tu prawym i zadanie zostało wykonane. Dziękuję, zostawcie lajka, subskrypcję i zapraszam do innych filmików, które będę pokazywał, jak wykonywać zadanie. Każdy ma problemy ze zadaniami, więc może się komuś ten filmik przyda. Mogę dodać, że na obecną chwilę tutaj jest ten diabełek i u niego nie działają wcale zadania. Okej. Dzisiaj jeszcze wam pokażę, jak zrobić u dziadka zadanie, tak? A mianowicie tak, dostajemy pewnie na start kosę. Taką kosę dostajemy. Taką kosę dostajemy, by wykonać zadanie. I właśnie tą kosą musimy wykonać zadanie, by zostało zaliczone. A więc podmieniamy tu i mamy kosę. Mamy tu na jedynce kosę. I teraz farmy i szukamy krótkiej trawy, tak? Zaraz się zobaczymy. Ok. Tak, krótkiej trawy, tak. I mianowicie, jak tu mamy, to wpisujemy tak. Farmy. Farmy. Idziemy tutaj. I tak, no i po prostu chodzimy, chodzimy i kopiemy tak sobie. I sobie tak chodzimy i tak sobie kopiemy. I tak w przedziale, tak można tak powiedzieć, nie wiem, i do 5 minut? Wiadomo, można i troszkę dłużej. I można się wracać do dziadka, by sobie sprawdzić, jaki poziom już osiągnęliśmy, by zakończyć nasze zadanie. Tego ja tutaj sobie troszeczkę tak pochodzę. Tylko pamiętamy, że musi być ta właśnie ta kosa od dziadka, którą ją właśnie dostaliśmy od niego, by zadanie zostało zaliczone, a dokładnie by zadanie zostałoby wykonane. Bo jeżeli będziemy mieli inną, swoją własną motykę, czy co innego, to po prostu nie będzie to się doliczało tam do systemu, że po prostu coś robiliśmy, o tak, nie? Dlatego mówię, ta kosa jest właśnie przeznaczona do tej trawy, byśmy mogli po prostu wykonać te zadanie. Okej.
I zaraz pójdziemy sobie sprawdzić, ile już właśnie zrobiliśmy. Okej, no dobra. Idziemy teraz sprawdzić. Okej, już jesteśmy u dziadka. 550, zobaczcie. O. Ile? 558 już zrobiliśmy. Dlatego wracamy tam jeszcze raz. I dokończymy te całe zadanie. Ja zaraz do was wrócę. Okej, ja już wróciłem i zobaczymy, ile już mamy. Okej, widzowie, no ja już wróciłem, chciałem jeszcze sprawdzić sobie tutaj przy okazji, ile już miałem. Miałem tam już końcówkę i właśnie chciałem trochę delikatnie tak dokopać, żeby było tak mniej więcej końcówka. I już kliknąłem prawym i już macie, pomyślę, że skończyłeś zadanie u dziadka. Tutaj macie, widzicie? Pomyślę, skończyłeś zadanie u dziadka. Czyli te zadanie zostaliśmy już wykonane, nie? Poszukaj zadania u kogoś innego. Też. Okej. I tu właśnie u dziadka skończyliśmy zadanie. Kolejny odcinek będzie u ogrodnika. I wam powiem, jak to zrobić. Okej, to będzie krótki taki coś, ale nagram jeszcze tego, żeby był osobny filmik. Tu macie ogrodnika. Tutaj musicie znaleźć po prostu mleczne kwiaty. Po prostu możecie swoją motyką i tyle. Podchodzicie tutaj. Tutaj sobie klikacie, przechodzicie, tak sobie klikacie. I okej. I to wystarczy sekunda. Podchodzicie, klikacie i po prostu zadanie wykonane. To jest chwila, moment, tak? Okej, dzięki, hej. Okej, kolejny odcinek. Jak wykonać zadania u ogrodnika. Podchodzimy, klikamy prawym. Wyznaczone zadanie nam się pokazuje. To będzie zadanie zbierz mleczne kwiaty. Jak wzięliśmy już te zadanie, podchodzimy tutaj, są te kwiatuszki. Nie musimy chodzić po całej wyspie i je szukać. I klikamy tutaj, klikamy tutaj i szukamy tych mlecznych kwiatuszków. I okej, poklikaliśmy. Wracamy tutaj do ogrodnika, klikamy prawym, zadanie wykonane. Cześć, dziękuję. Mogę dodać, że u diabła zadania jeszcze nie działają. Jeszcze nie działają u diabła zadania.